Witam Was w kolejnym odcinku poświęconym budowie domów modułowych. Jesteśmy dzisiaj w Dortmundzie, za naszą zachodnią granicą. Targi zaraz się rozpoczną, a na nich dowiemy się i pokażemy Wam, przybliżymy, jak wygląda ten rynek. Tutaj porównamy go z rynkiem polskim, czyli ten rynek domów modułowych za granicą, w Niemczech i w Polsce. Będą podobieństwa, różnice. Pokażemy również podejście do ekologii, jakie reprezentują nasi zachodni sąsiedzi i dzięki tym porównaniom i różnicom będziemy mogli sobie e, przybliżyć to, w jaki sposób ten rynek może wyglądać w przyszłości u nas w Polsce. Jest to rynek zdecydowanie bardzo szybko rozwijający się i warto być na bieżąco, dlatego subskrybujcie kanał, żeby nic go nie ominęło. Cieszę się, że mogę nagrywać w takim miejscu i w takich okolicznościach. E, Jak widzicie, jesteśmy tutaj na stadionie i roz, rozwikłaliśmy tajemnicę, dlaczego trawa na stadionie jest zielona. Są specjalne oświetlanie, jest specjalne nagrzewanie tej nawierzchni po to, żeby jak wychodzą piłkarze, zawsze ta trawa była w najlepszej kondycji. Ale to nie wszystko. Dodatkowo mamy dla Was jeszcze smaczek. Możecie wygrać u nas nocleg w okresie wakacyjnym w domu hocomo. Trzy noce wybranej przez Was lokalizacji. A w drugim konkursie będzie dostępna piłka właśnie drużyny piłkarskiej Borussia Dortmund. Dlatego wejdźcie na naszego Instagrama, TikToka, shorty na YouTubie i weźcie udział w konkursie. A my idziemy rozpocząć targi. dziesiątego marca, godzina dziesiąta, bramki się otworzyły, rozpoczynamy targi w Dortmundzie. Trzy dni ciężkiej pracy przed nami i w trakcie tych targów opowiemy sobie o różnicach i podobieństwach rynków domów modułowych w Niemczech oraz w Polsce. Także chodźmy razem z ludźmi i dowiedzmy się więcej na temat tego, co się dzieje w Niemczech. Udało nam się znaleźć ciche miejsce. Jesteśmy na takiej antresoli, z której widać targi. Jesteśmy na jednej części, druga jest na drugiej hali. Stąd możemy zobaczyć również nasze stanowisko. Jest tam dom, do którego sobie potem wejdziemy. Wejdziemy do środka, pokażemy Wam go z zewnątrz. I inne stoiska firm, które zajmują się Budownictwem, dostarczaniem rozwiązań do tego budownictwa lub odnawialne źródła energii, ogrzewanie, docieplanie. My skupimy się natomiast na różnicach rynku domów modułowych w Niemczech, jak i w Polsce. Chcę Wam pokazać i przybliżyć to, czego tutaj doświadczyliśmy, co, co już zobaczyliśmy, tak żeby można też było być może wyciągnąć na przyszłość wnioski tego, jak ten rynek będzie rozwijał się w Polsce, jak on będzie się kształtował, ponieważ rozwija się bardzo dynamicznie, a nasi sąsiedzi, którzy mają większe doświadczenie w budowie tego typu domów, mają również większą tradycję i tutaj już nie tak jak na rynku polskim buduje się od dawna tego typu konstrukcje. Konstrukcje modułowe, konstrukcje takie szkieletowe, prefabrykowane. Można to zobaczyć również na wykresach, które dostaliśmy od firmy Google, w których widać jasno, że liczba firm na rynku niemieckim jest stała, więc podobna liczba ogłasza się co miesiąc w danej kategorii. Na rynku polskim ta liczba jest rosnąca w tym momencie, z miesiąca na miesiąc przybywa firm. Przybywa firm mniejszych i większych, firm zajmujących się budową modułową, fabryk takich jak my i mniejszych wykonawców, którzy po prostu realizują jakieś indywidualne projekty i zgłoszenia. Rynek, który dopiero się rozwija, no, ma swoje wady i zalety. Na rynku polskim możemy zauważyć, że dużo wykonawców, którzy wcześniej zajmowali się jakimś wykańczaniem e, mieszkań e, czy, czy domów, sami próbują swoich sił w budowie takich domów, natomiast e, być może też stąd e, ta nie najlepsza opinia na temat tego typu budownictwa, ponieważ bez dobrego warsztatu i przygotowania zajmowanie się tego typu budową może się skończyć dla inwestora e, po prostu źle. Dlatego warto z takich wykonawców, którzy zagwarantują cenę, termin oraz jakość skorzystać i z takich, którzy mają doświadczenie w tym zakresie. Czyli pierwsza różnica to jest doświadczenie i tradycja. Co za tym idzie, również wszyscy dostawcy dopasowują się do tego typu, dopasowują się do rynku i tutaj na rynku niemieckim, który znany jest ze swojej jakości produktów, jak i samochodów, te produkty do budownictwa prefabrykowanego, do budownictwa szkieletowego są dużo wyższej jakości, co możemy zobaczyć po różnych firmach znajdujących się tutaj, które podchodzą do nas i proponują nam swoje materiały, swoje rozwiązania, które są, widać w nich doświadczenie i, i tą jakość. Nawet deska tarasowa, taka kompozytowa, jest dużo lepszej jakości, a to już importujemy, żeby tą jakość jak najwyższą dostarczać.
Kolejna rzecz, która różni te dwa rynki, to jest cena. I tutaj zdecydowanie przewaga na korzyść Polski. Duży plus, cena takiego domu w Polsce versus w Niemczech jeden do jednego to jest około osiemdziesiąt procent ceny niemieckiej, ale ma wpływ na to wiele rzeczy, takich jak spedycja, takich jak rzeczy, które trzeba wykonać na miejscu inwestycji, fundamenty, inne rzeczy. To składowo wychodzi drożej tutaj na rynku niemieckim. Oczywiście mówimy o tym samym domu, ten sam dom jest akceptowany w Polsce, ten sam dom jest akceptowany tutaj w Niemczech i niczym, e, niczym jakość ta tutaj ceny nie odbiega w Polsce, więc pod tym kątem jest jeszcze u nas bardzo dobrze. Ale pewnie wraz ze wzrostem liczby zamówień, wraz ze wzrostem liczby firm e, ograniczy i, i właśnie tego zapotrzebowania ograniczy się e, właśnie ta dostępność produktów i cena może wzrosnąć. Także w tym sezonie szykujemy się na to, że te ceny będą się zmieniały. Warto zadbać i zarezerwować swoją cenę jak najwcześniej. Coś wybuchło, całe szczęście to chyba był balon. Takie dwie rzeczy na temat tych cen. Różnicy. W Polsce za godzinę wózka widłowego zapłacilibyśmy około stu do stu pięćdziesięciu złotych. Tutaj wyniosło to sto dwadzieścia euro, mówimy o godzinie pracy. Dużą wartość, duży koszt tutaj stanowi godzina pracy dobrego rzemieślnika, osoby z doświadczeniem, czy to elektryka, czy osoby właśnie wykonującej tarasy, pergole, elewacje. Te rzeczy są tutaj w cenie i są dużo, dużo droższe niż w naszym kraju. Do tego kolejnym punktem przepisy prawne. Kolejna rzecz to przepisy prawne. Duży plus na korzyść polskiego rynku, polskiego ustawodawstwa, ponieważ tam już wcześniej można było budować domy na zgłoszenie do trzydziestu pięciu metrów. Teraz jest to rozszerzone do siedemdziesięciu metrów na zgłoszenie, czyli siedemdziesiąt metrów w podstawie plus piętro to ponad sto metrów powierzchni użytkowej. I to wszystko jest na zgłoszenie, nie na pozwolenie na budowę. Dokumenty są praktycznie takie same, natomiast sam proces jest e, łatwiejszy. Trwa krócej i kosztuje mniej. Również planowana zmiana e, kolejna w bieżącym roku. Zobaczymy, czy ona wejdzie w życie. Będziemy Was informowali na bieżąco, więc subskrybujcie kanał, żeby to Was nie ominęło. Mają wejść domy jednorodzinne e, na zgłoszenie, czyli będą to również większe powierzchnie. Jeżeli chodzi o rynek niemiecki, tutaj jest bardzo sztywno i wszystkie domy powyżej trzydziestu metrów muszą być na pozwolenie na budowę. Ten proces trwa, dokumenty, architekt i to wszystko kosztuje zdecydowanie również dużo więcej. Dlatego duży plus dla naszego ustawodawstwa, naprawdę pod tym kątem jest dobrze, a to skutkuje tym, że ten rynek bardzo szybko się rozpędza.
I ostatnim takim punktem, który gra największą rolę, jeżeli chodzi o wybór takiego domu, gdzie klienci te domy kupują, to jest świadomość społeczeństwa. Rynek niemiecki zdecydowanie jest bardziej dojrzały, przez co ta otwartość na tą technologię nie jest tutaj niczym nowym. Tutaj nie ma pytań, czy ten budynek wytrwa, ile ten budynek wytrwa, tu znają jakość takich domów, tu już się to po prostu dzieje. Technologia niemiecka do budowy tych domów niczym nie odbiega od technologii, która jest w Polsce. Oczywiście mówimy tutaj o firmach, większych zakładach, e, które takie domy produkują. E, również budownictwo szkieletowe jest bardzo zbliżone, ta technologia i materiały również ma znaczenie, kto to robi, jak to robi i jaki miał wcześniej warsztat, ponieważ tutaj każda warstwa ściany, każda warstwa podłogi i dachu ma duże znaczenie. Są to budowy, budowy, które powstają bardzo szybko, w takiej suchej, e, suchej technologii, nie wymagającej schnięcia. E, natomiast bardzo dużą dewastację w tych budynkach powoduje e, wilgoć i przed nią trzeba się bardzo strzec. Dlatego ważne, żeby zadbać o wybór e, swojego domu, który będzie zbudowany zgodnie ze sztuką, zgodnie z technologią budowy takich domów. E, Także świadomość społeczeństwa na plus Niemiec e, i przejdźmy sobie do podobieństw. Rynek domów modułowych w Polsce i w Niemczech ma również wspólne mianowniki, takie jak konstrukcja domów. Ten sam dom, który widzicie, który przywieźliśmy tutaj, może stać w Polsce i w Niemczech, spełniając dokładnie i jedne, i drugie normy. Normy się od siebie różnią, natomiast e, przegrody, docieplenie, e, wartość energetyczna, jaka jest potrzebna do e, zapotrzebowania takiego domu, to wszystko spełniamy na jednym, na drugim rynku, dlatego dla nas nie ma znaczenia, gdzie ten budynek dostarczymy i go postawimy. Oszczędność czasu, czyli bardzo szybka dostawa, tak jak już wspomniałem wcześniej w różnicach, jest to sucha budowa, tutaj nic nie schnie. My budynek produkujemy tyle, co deweloper, deweloperowi schnie jeden strop. Oszczędność kosztów, zarówno tutaj tradycyjna budowa jest bardzo droga, w Polsce trochę tańsza, natomiast i w jednym, i w drugim przypadku budowa domów modułowych, koszt budowy takiego domu wychodzi po prostu taniej, wcale nie tracąc na jakości, natomiast zyskując właśnie na kosztach, które budowa generuje na miejscu, na dojazdach, na ekipach, które się przedłużają. Budowa taka tradycyjna W większości po prostu trwa dłużej niż zakładamy i kosztuje dużo więcej niż zakładamy. Jeżeli chodzi o jakość, to oba rynki, i polski, i niemiecki, tą taką samą jakość trzymają, z wyjątkiem pewnych materiałów, które są już po prostu kwestią wypracowania na danym rynku, takich jak elewacje kompozytowe e, lub, e, elewa- lub tarasy i pergole, które są również wykonane z takich kompozytowych materiałów e, bezobsługowych. Kolejne podobieństwo to właśnie zapotrzebowanie na energię, wartość tych współczynników przegrody, współczynników przenikania okien i innych rzeczy związanych z zapotrzebowaniem na ogrzanie takiego budynku, również możliwość podłączenia do paneli fotowoltaicznych czy zastosowania pompy ciepła i innych tego typu rozwiązań, które na jednym i na drugim rynku przy dzisiejszych cenach paliw rozwijają się bardzo szybko. Jeżeli chodzi o porównanie, różnice i podobieństwa, to tyle. Przejdźmy sobie na dół do naszego domu. Jesteśmy już przy naszym stanowisku. Zobaczmy sobie od tyłu. Mamy tutaj rozstawiony szkielet, tak jak on wygląda, żeby można było zobaczyć i dotknąć tego, czego zazwyczaj zobaczyć i dotknąć nie można. Czyli mamy tutaj przegrodę, podłogę, wszystkie warstwy takie, jak to na budynku wygląda. No i też przykładowa konstrukcja takiego dachu dwuspadowego w jakiejś takiej mniejszej skali. Do tego kostka Unicube i ścianka z termososny, bardzo fajna elewacja, dwadzieścia pięć lat gwarancji. Tutaj z kolei, na tym budynku, inwestor zażyczył sobie, żeby zastosować elewację z tworzywa, elewację kompozytową ze względu na bezobsługowość tej elewacji. Również w tym przypadku dwadzieścia pięć lat gwarancji na elewację. Bardzo fajnie się ona prezentuje, montaż jest szybki i chodźmy może zobaczmy, jak ten budynek wygląda w pełnej krasie. Czyli biała elewacja kompozytowa, do tego taras również kompozytowy, e, natomiast taką fakturą drewna imituje e, taką teksturę tradycyjnego surowca. Jest obróbka blacharska. Po targach będziemy ten dom przewozili do inwestora i tam zmontujemy również pergolę, wyposażymy ten dom w środku o kuchnię, w pełni wyposażymy łazienkę i przekażemy klucze naszemu inwestorowi. Ruch jest duży, więc postaramy się wejść tak, żeby nikomu nie przeszkadzać, e, oglądać ten budynek. Chodźcie za mną, może uda nam się wejść z tej strony.
Duże zainteresowanie, tak jak mówiłem, może poczekamy chwilę i w tym momencie też e, krótko na temat odnawialnych źródeł energii. Tutaj w Dortmundzie dużo stanowisk, które e, mają panele fotowoltaiczne, e, pompy ciepła, rozwiązania, które tej energii wykorzystują mniej, które energię odzyskują. E, są też ciekawe rozwiązania alarmowe do takich domów, dzięki którym nie trzeba po prostu prowadzić kabli w ścianach. Działają na zasadzie ultradźwięków. E, może już jest wolne, wejdźmy do środka. Duży taras e, ma prawie tam dwadzieścia metrów kwadratowych, natomiast u inwestora dodamy dodatkową część i będzie miał już prawie czterdzieści metrów. Wejdźmy sobie do środka, póki jest czas. Wchodzimy tutaj tak naprawdę przez sypialnię w tym momencie. Pokój około dwunastu metrów kwadratowych, łóżko, lustro, będzie tu jeszcze szafa. W tym momencie jest to taka aranżacja bardziej targowa, natomiast finalnie u inwestora będzie to dom wykończony, dom do mieszkania. Zobaczmy, jak wygląda łazienka. Duża, przestronna, standardowa łazienka, w której znajdzie się jeszcze szyba, bateria prysznicowa. Tutaj znajdzie się pralka, powiesimy termę i to wszystko będzie zasłonięte w takiej zabudowie szafką. Jest toaleta z geberitem, grzejnik łazienkowy i tutaj miejsce na szafkę z umywalką i lustro. Także bardzo dużo miejsca. To, co tutaj zostało zastosowane również, to drzwi przesuwne, dzięki którym mamy więcej miejsca wewnątrz. I jest tutaj również drugi pokój. Wejdźmy sobie, zobaczmy tak szybko, jak on wygląda. To jest salon połączony z kuchnią. W tamtej części kuchnia, którą Wam pokażemy po realizacji. Tutaj natomiast kwestia salon, kanapa. Tutaj w przyszłości stanie telewizor, szafka i ten dom wewnątrz, pomimo dwudziestu ośmiu metrów kwadratowych, ma naprawdę dużą powierzchnię. Tutaj drzwi wejściowe. Możemy zejść i obeszliśmy dzięki temu dom wewnątrz i na zewnątrz. Ulatniamy się szybko, żeby ludzie mogli komfortowo podróżować i zwiedzać ten dom bez nagrywania, a my przejdźmy sobie do podsumowania. Targi budowlane w Dortmundzie właśnie dobiegają końca. Jesteśmy po rozmowach z wykonawcami z nasza, za naszej zachodniej granicy, więc trochę poszerzyliśmy horyzonty w zakresie budowy domów, w zakresie technologii. Również odbyliśmy interesujące rozmowy z potencjalnymi klientami i widzimy taką wspólną cechę u nich, czyli są oni otwarci na tą technologię, na technologię prefabrykowaną, na technologię modułową. Natomiast taka krótka refleksja, pomimo tego, że nasi zachodni sąsiedzi są już parę kroków do przodu, my Szybko ich e, będziemy doganiać. Są przepisy, które się zmieniają. E, nasz rząd wprowadził uproszczone procedury i ten rynek bardzo szybko e, rośnie, bardzo szybko się uczy. Natomiast do tego, żeby dogonić za granicę, potrzeba nam wytrwałości polskich wykonawców i decyzyjności naszych inwestorów w kraju. Także trzymamy kciuki za rozwój technologii budownictwa modułowego, budownictwa prefabrykowanego w Polsce i żeby z nas kiedyś brali przykład. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.